Witajcie. Dotarł do nas właśnie Honor 6 Plus. Zacznijmy oczywiście tradycyjnym odpakowaniem smartfonu. Robię to pierwszy raz razem z Wami, więc kompletnie nie wiem, co zastaniemy w pudełku, poza samym telefonem, co jest chyba oczywiste. Nim pójdziemy dalej, no to może dwa słowa na temat urządzenia. 5,5 calowy ekran IPS Full HD o gęstości ponad 400 ppi, czyli całkiem przyzwoity. W środku mamy procesor ośmiordzeniowego Kirina 925 z taktowaniem 1,86 GHz i 3 GB RAM. Do tego możemy mieć albo 16, albo 32 GB pamięci. Ja tu teraz próbuję podejrzeć, jaki model mi przypadł w udziale, ale nie mamy takiej informacji na opakowaniu ani na samym telefonie, więc to się wyjaśni dopiero, kiedy go uruchomię. No i ciekawostka, podwójny aparat. Z tyłu są dwa obiektywy, każdy 8-megapikselową matrycę skrywa za sobą i ten aparat może działać razem, produkując na przykład zdjęcia 3D albo na przykład umożliwiając zmianę głębi ostrości i w sumie tutaj uzyskujemy 13-megapikselowe obrazy. Z przodu kolejne 8 megapikseli, jest kamerka, przyda się do selfie jak najbardziej. No i to wszystko zasila baterię o pojemności 3600 mAh, czyli całkiem, całkiem spora. Dobra, no to przejdziemy może do tego, co w zestawie. Wyciągniemy różne rzeczy z opakowania i zobaczymy, co tam to opakowanie skrywa. O, wewnątrz mamy dwa takie pudełeczka trochę mniejsze i tu zakładam, że o, po pierwsze jest igła do otwierania slotów. No to wróćmy na chwilę do telefonu, zobaczmy te sloty. Sloty znajdują się na prawym boku, dwa. I teraz tu warto spojrzeć na tą grafikę, która obrazuje, z czym mamy do czynienia. Ten telefon może być albo dual SIM-em z kartą micro SIM i nano SIM, albo jednosimową komórką z rozszerzeniem pamięci microSD. Czyli mamy wybór, ten jeden slot możemy wypełnić albo SIM-em, albo kartą pamięci i albo mamy dwusimowy telefon bez zewnętrznej pamięci, albo mamy zwykłą komórkę jednosimową z kartą do wyboru. Fajnie, że jest taki wybór, no ale zobaczmy, wróćmy do opakowania. Wspomniana już igła i tutaj pewnie będzie cała papierologia. No zgadza się. I co ciekawe, tu producent dorzucił jeszcze folie ochronne na tył, jak widać, i na przód telefonu. No i szybka instrukcja skrócona, szybciutko przejrzymy. Jest po polsku również. I widzę, że tylko o podstawowych zagadnieniach tu jest mowa, no i o certyfikatach, jakie ten telefon ma. Reszta, jak wiadomo, do rozpracowania już po uruchomieniu telefonu. Wiadomo, tutaj żadnych wielkich niespodzianek nie będzie, po prostu mamy Androida. Dobra, przejdźmy teraz do kolejnego z pudełek. Cóż w nim znajdziemy? Ja może to wysypię wszystko, nie będziemy się tam z tym patyczkować. Ha!
Telefon testowy. No i w komplecie mam tylko zasilacz. Zasilacz jest, próbuję tutaj doczytać, dwuamperowy. Dwuamperowy zasilacz, no i kabel USB. Trochę skromnie, aczkolwiek podejrzewam, że w zestawie, który trafi do sklepów, będą tu jeszcze jakieś słuchawki. No niestety w naszym komplecie, bardzo mi przykro, ale słuchawek zabrakło. Telefon mamy już odpakowany. Rzućmy zatem okiem, jak on się prezentuje. Dosyć, przyznam, skromna forma, bez udziwnień, ale nie ma na co narzekać. Jest metalowa ramka i to jest prawdziwy metal, z tego co widzę. Jest sympatyczne zaokrąglenie na dole i tu na dole mamy gniazdko micro USB i mikrofon. Na boku włącznik i przyciski głośności. Góra. Góra to kolejny mikrofon, nadajnik podczerwieni, jak sądzę. To oczko, które tu widzimy. No i wyjście słuchawkowe. I kolejny bok zupełnie gładki. Trzeba przyznać, że to ładnie wygląda. Dobrze, zdejmijmy teraz tę folię. No i muszę przyznać, że rzeczywiście telefon prezentuje się bardzo sympatycznie. Skromnie, jak powiedziałem, nie przesadzono ze stylizacją, ale dzięki temu sprzęt jest bardzo elegancki. Ciekaw jestem, jak będzie się sprawowało to szkło. Nie mogę się doszukać informacji, producent jakoś przemilcza kwestię tego, jakiego szkła tu użyto. A fakt, że dodaje do kompletu folie ochronne, daje do myślenia. Sprawdzimy, jak to szkło będzie się spisywało w codziennej eksploatacji. Na razie widzę, że jeżeli chodzi o przyjmowanie odcisków palca, jest całkiem nieźle, nie brudzi się zanadto. Prawdopodobnie mamy tutaj jakąś powłokę oleofobową. Zobaczmy jeszcze na przód. Duży ekran, tak jak wspomniałem już wcześniej, dosyć wąskie ramki, u góry kamera. Czujniki również gdzieś tu są, ale na szczęście ich nie widać, czyli <clears throat> producent, przepraszam, przyłożył się do stylizacji. Nie ma na co narzekać, telefon jest po prostu bardzo ładny. Rzućmy jeszcze okiem na gniazda telefonu. Tak jak wspomniałem, jedno z nich jest na microSIM, drugie na nano SIM albo na kartę microSD. Strasznie jestem ciekaw, jak to rozwiązano. Tu nie ma problemu, wyraźnie widać, że jest wytłoczenie na microSIMa. Tu nie będzie niespodzianek, a jak wygląda drugi ze slotów? Wyjmujemy szufladkę za pomocą igły i już będzie wszystko jasne. Jest wycięcie na kartę nano SIM, którą włożymy w tą stronę, tak, albo na microSD, którą wkładamy w tradycyjny sposób, też jest odpowiednie wycięcie. No i tu warto zwrócić uwagę, że producent zadbał o czytelne opisanie, którą kartę w której gniazdo montować. To ważne.
Czas na podsumowanie mojej przygody z Honorem 6 Plus. Ten telefon daje się naprawdę polubić. Bardzo sympatyczny design, ale o tym już mówiłem. No, niestety minusy też są. Minusem obudowy telefonu jest to, że jest podatna na zarysowanie. Zarówno z przodu, jak zwłaszcza też z tyłu. Ja tutaj stosowałem folie ochronne, no ale po to, aby nie zniszczyć testowego egzemplarza. On się bardzo szybko, naprawdę szybko rysuje. No i jeżeli kupicie ten model, to warto od razu do niego dokupić folię i natychmiast je nakleić. Bo zwłaszcza kiedy kładziemy telefon na stole, zdarza nam się poszurać nim i tak dalej, nosić go w kieszeni z kluczami. Rysy pojawią się dość szybko. No ale to jest, powiedzmy, przypadłość telefonu wykończony szkłem i w zasadzie każdy prędzej czy później się porysuje, także nie poczytywałbym tego za jakąś straszną wadę. Ale poza tym to nie dostrzegłem w tym telefonie żadnych takich poważniejszych minusów. Dobrze, powiecie, że mógłby mieć lepszą wydajność. No może i mógłby, ale pracuje naprawdę fajnie i przyjemnie się z niego korzysta, także nie ma na co narzekać. Nawet te mocniejsze, bardziej wymagające gry dają się na nim uruchomić, także ja bym tutaj nie demonizował wyników benchmarkowych, a w sumie nawet są też nie najgorsze, także nie ma nad czym się tutaj rozczulać. Nie ma się też sensu rozczulać nad baterią, jest niezła. Telefon jest w stanie wytrzymać spokojnie 2 dni, a jeżeli skorzystacie z ekstremalnego typu oszczędności, który tutaj nam producent zaimplementował, no to ten czas pracy może się naprawdę znacznie wydłużyć. Dual SIM. No tutaj minusem jest to, że musicie wybrać albo dwa SIMy, albo jeden SIM i większa pamięć. No tutaj decyzja jest po waszej stronie i to też zależy od waszych wymagań. Natomiast ten dual SIM działa naprawdę fajnie, jest aktywny, czyli nawet jeżeli na jednej karcie rozmawiamy, to o tym, że ktoś dzwoni na drugą, natychmiast się dowiadujemy i możemy się na tą rozmowę przełączyć, zawieszając tą pierwszą. Także jest to bardzo wygodnie rozwiązane i nie ma na co narzekać. Jest pilot do telewizora. Z moim współpracował bez problemu. Gorzej było troszeczkę z dekoderem. Ja mam dekoder od pewnej kablówki, no i tutaj nie chciał ten pilot się specjalnie z nim dogadywać. Aczkolwiek sądzę, że spora część urządzeń takich standardowych, które możecie mieć w domu, da się tym pilotem obsługiwać. Brzmienie na słuchawkach takie sobie, na głośniku jeszcze gorsze, bo głośnik mamy tutaj, kiedy telefon położymy płasko, to dźwięk jest tłumiony. Jeżeli chcemy prowadzić rozmowę w trybie głośno mówiącym, no to musimy położyć ekran do dołu, wtedy głośnik nie będzie zakryty i będzie słychać, powiedzmy, że w miarę przyzwoicie. Ale szału nie robi. Aparat, no taki dosyć ciekawy. 3 razy 8 megapikseli, 2 z tyłu, 1 z przodu. Selfiki bajeczne, no 8 mega z przodu daje radę. Szkoda tylko, że nie ma diody, ale w sumie można bez niej żyć, selfiki są świetne. Zdjęcia z tylnego aparatu też są dobre. Tutaj w zasadzie Jedyną taką zauważalną opcją, którą dają nam te dwa obiektywy, jest możliwość zmiany pola ostrości na zdjęciu, czyli możemy uzyskać efekt taki podobny trochę do lustrzanki rozmytego tła. Zabrakło tutaj fotografii 3D, no ale te dwa obiektywy mają jeszcze za zadanie podobno, tak twierdzi producent, łapać więcej światła niż jedna matryca. Poniekąd słusznie, no to tak nakazuje logika, ale po zdjęciach tego nie widać. No powiedzmy, że są w porządku, aczkolwiek są lepiej fotografujące telefony. To nie ma się co oszukiwać, nie da się ukryć. Ale. Najważniejszym atutem tego telefonu moim zdaniem jest jego interfejs. Bardzo sympatyczny. Tu mamy taką szufladkę ze skrótami, na przykład możemy sobie szybko włączyć latarkę bez odblokowywania telefonu. To dość wygodne. No i samo menu jest bardzo fajne, bo nie ma tutaj zasobnika na ikony, wszystko nam się pokazuje na kolejnych ekranach. Oczywiście te wszystkie ikonki możemy sobie, tak jak tu widzicie, pogrupować foldery. Producent dołożył trochę od siebie. Ja najczęściej korzystałem, jeżeli chodzi o aplikacje producenckie, z menedżera telefonu, takiej aplikacji do szybkiego uzdrawiania systemu, czyli usuwania zbędnych plików, oczyszczania RAMu i plików śmieciowych z pamięci. Także to powiedzmy, że troszeczkę zawsze daje, podnosi wydajność smartfona. Przydałoby się to w każdym telefonie, nie tylko w Honorach. Wspomniane oczywiście opcje oszczędzania energii i tutaj telefon jeszcze podpowiada nam, może Wam pokażę, które aplikacje zużywają najwięcej prądu i to jakby też daje obraz, jeżeli chcemy wydłużyć czas działania komórki, no, których aplikacji nie używać, które wygaszać po użyciu i tak dalej. Także telefon troszeczkę stara się nam doradzać, jak tutaj wydłużyć czas działania. I w zasadzie to by było na tyle. No dodam jeszcze, że są motywy, można sobie bardzo fajnie spersonalizować, pozmieniać zupełnie, totalnie wygląd telefonu. Jak widzicie, tych motywów jest całkiem sporo i można tutaj sobie dużo pozmieniać. Tych kategorii jest ojejku, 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 cała masa. Ja szczerze mówiąc nie przepadam za takimi modyfikacjami, ale jeżeli lubicie, to na pewno tutaj będziecie się mogli tym pobawić. Przyciski na ekranie. Ktoś powie, że to złe rozwiązanie, zabiera powierzchnię roboczą ekranu. A ja to lubię, bo mogę sobie zmienić układ tych przycisków, przełożyć na przykład beka na tą stronę, jeżeli uznam, że tak wolę, tak mi wygodniej. I to jest fajne, wygoda i komfort. Dodatkowo możemy włączyć przycisk wiszący, który zdubluje nam funkcję niektórych przycisków na ekranie. Ja spróbuję Wam to może w międzyczasie pokazać, a dalej będę opowiadał. Dodam jeszcze, o, tak jak widzicie, jest obsługa jedną ręką. Możemy sobie przestawić klawiatury. Przechylimy telefon w prawo, klawiatura przesunie się do prawej strony. Jeżeli mamy krótsze palce, to sobie obsłużymy. No i mamy już ten przycisk wiszący, który możemy sobie przenieść w dowolne miejsce ekranu. O, tu go lepiej widać i po rozwinięciu mamy dodatkowe przyciski. To też jest opcja dla tych, którzy powiedzmy nie mają ochoty przesuwać palcem zbyt daleko po ekranie. Można sobie to umieścić gdzieś u góry i w razie potrzeby sięgnąć do tego przycisku wiszącego Szybciej. Także jest sporo pomysłowych rozwiązań w oprogramowaniu i wszystko pracuje naprawdę bardzo fajnie, bardzo stabilnie, nie ma na co narzekać. Jakość rozmów jest dobra, telefon nie ma problemu ze współpracą z akcesoriami Bluetooth, bez problemu utrzymuje zasięg Wi-Fi, łapie zasięg GSM-owy też ładnie, ja go sprawdzałem w takich trochę, nazwijmy to, trudniejszych miejscach. No i tu konkurencyjny telefon, nie powiem jeszcze jaki, później się dowiecie, poddał się bardzo szybko, a ten zasięg utrzymywał, mogłem spokojnie rozmawiać, chociaż oczywiście o surfowaniu po sieci można było zapomnieć, dało się zadzwonić. Także jest ok. Myślę, że spokojnie można polecić ten telefon, no jeżeli nie przeszkadza Wam marka, bo tak naprawdę no to jest Huawei, nie Honor. Ten telefon wszędzie pokazuje się marką macierzystą. Jeżeli szukacie urządzenia Bluetooth, to pokaże Wam się Huawei. W benchmarkach też się identyfikuje marką Huawei, no ale to jest Honor. Więc jeżeli Wam ten brand nie przeszkadza, powiedzmy no jeszcze taki nieugruntowany, niezbyt znany, to warto kupić ten telefon. Jest naprawdę udany i moim zdaniem nie ma jakichś poważniejszych mankamentów, które przekreślałyby jego szanse na rynku. Kosztuje w okolicach 1700 zł z groszami, o ile dobrze pamiętam. No nie jest to mało, to jest powiedzmy poziom nieco poniżej topowych flagowców i ten telefon tak powiedzmy adekwatnie do tej ceny ląduje nieco poniżej topowych flagowców. Zupełnie udana konstrukcja, ja go polecam.